Siemanko drodzy widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie na kanale. Moi drodzy, dzisiaj idę do świeżo co otwartej restauracji Holla Polla w Tilburgu i będziemy testowali jedzonko. Postaram się zamówić to samo, co w tamtej poprzedniej restauracji. Oczywiście wrzucam wam tutaj urywek, zobaczycie sobie. Wejdźcie, kliknijcie, bo też warto, fajnie. Postaram się, jak będą mieli to samo, zamówić to samo, ale zobaczymy. Nie jestem pewien, czy mają, bo fajnie będzie zamówić właśnie te same rzeczy, po to, by mieć właśnie porównanie. No co, ja wchodzę do środka i wjeżdża intro, lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Menu bardzo fajne, polska flaga, Holla Polla. Widzicie, tutaj związane jest biało-czerwoną wstążką, fajnie, bo kojarzy się z polskością. Właśnie, przystawki, zupy, stawy obiadowe. My bierzemy na pewno placek po węgiersku, sałatki. Bierzemy też pierogi ruskie i innych pierożków nie bierzemy. Mieliśmy wziąć ze szpinakiem, ale nie ma. Także będą tylko pierożki ruskie. I zamiast zapiekanki, tak jak ostatnio, to zamówimy naleśniki z twarogiem i owocami. Będzie pysznie na pewno. Już zaraz zamawiamy i jemy. Widzicie, placek prezentuje się bardzo ładnie. Fajnie. Tu mamy pierożki. Za chwileczkę za nie się zabierzemy. Później jeszcze dostaniemy też naleśnika, żeby tu za dużo nie było na stole. Także lecimy.
Fajnie chrupiący. Weźmiemy sobie tutaj mięsko, śmietana i próbujemy.
Nie mlaskaj.
O, ale fajnie, mięsko mięciutkie. Widzicie, rozpada się fajnie. No. Placek godny polecenia.
Halo?
Dobry.
Halo? Halo?
Jak zrobię, to będę sławny.
<laughs> Gdzie został jeden duży taki placek. Owinięty fajnie w sosiku. Mięsko fajnie się rozkłada. I to jest na plus. Duża porcja, ale dałem radę. Okej, drugie pierożki ruskie.
Ja nie bardzo, kurwa, tabletkę polecisz mi jakąś?
No, ciasto jest fajne.
Kawę wypijemy może, co? Weźmiemy tabletkę.
Nie jest za twarde. Widzicie, dużo sera. Ziemniaczków też fajnie widać.
Zaraz wyjedziemy.
Próbujemy najpierw samych.
Czy jakiś świt słyszałem, czy
To jest to.
Schodzimy do niego normalnie.
Fajnie, bo w ustach się to od razu rozpływa.
Kurwa ciężki
Tutaj o, weźmiemy sobie ze skwarkami.
Góra była zbudowana.
Wygląda fajnie. <laughs>
Ale to też te rozkroki były te koło, te wszystkie to było.
To jest to. Naprawdę dobre.
Żeby nie było łączenia, nie? Ale to jakby jak masz kurwa, to jak się ma spokój, to ja będę.
Przyszedł nasz naleśniczek. Wygląda zacnie.
Napisał tak kurwy policzył.
No co, przechodzimy do ostatniej porcji, ostatniego dania. Patrzcie, jak to pięknie wszystko wypływa. Mega.
No. Dobra, jedźmy już do domu, kurwa.
Dwie lagi, nie?
O Jezu, Belweder.
Dwie lagi, nie?
Szybki.
Mi się tam złoty płaci, nie? I
Ale mega. Mega słodki.
to zawsze śpiewa.
Mega duży. No i mega dobry. Tak, moi drodzy, najedzony jestem maksymalnie. Placek to solidna porcja <laughs> była, ale dałem radę, do tego te pierogi. Powiem wam, że nie jest jak w innych restauracjach, tam 4 czy 6, tylko tutaj dali bodajże 10 sztuk. Także to też już troszeczkę zapycha. No i na koniec wjechał ten naleśnik. Mega, zapchał mnie całkowicie do fulla pod korek. Także z całego serca mogę wam polecić tę restaurację. Oczywiście też zachęcam was do subskrypcji mojego kanału. Dawajcie łapki. Dla hejterów siedziałem znowu w czapce, żebyście mieli o czym pisać w komentarzach, bo trzeba troszeczkę ruszyć ten kanał. <laughs> Do zobaczenia w następnych filmach. Hej! Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!